Cicho bądź. Ja za mu piłkę.
Chodź tutaj. Chodź.
Wona przestań. Jej nie można uciszyć za nic. Ona w ogóle nie.
No, Astonik, kochany, Astonik też chce przyjść pobawić się. A oni się mówiłeś, że oni się niekoniecznie razem?
No warczy.
Warczy.
Ten na niego bardzo warczy.
Aston? Słuchaj, pewnie by go musiał ustawić, bo to jest, skoro to jest młodszy.
O, widzisz?
Skoro to jest, tamten jest młodszy.
No. Cicho! Cicho! Tak to jest, jak wiesz, jest jakaś zabawa, jakiś ruch, to ta szał. A piłkę to chłop. Jak?
Z tym to wchowanego zabawy.
On to wariat jest, wiesz. On się tak wczoraj z tym, bo ja w ogóle nie miałam czasu wczoraj, wiesz, przyszłam, to już nie miałam czasu, tylko dałam jedzenie i wyszłam. Ja przyszłam tutaj tak się po piątek.
No już mnie znasz, mógłbyś podejść.
On tak się przytulał, tak się przymilał.
Hmm?
Niesamowicie. A zobacz, jaki uśmiechnięty.
No uśmiechnięty strasznie. <laughs> Jezu, w głowie mi się kręci. No, Miltonek. No, Milton śliczny, Miluś, Miluś. Możesz, Miluś, u nas jest Miluś obok, na posesji, taki Leonberger.
Aha, no to wiem, znam go, no, z Kenią kiedyś się bawił niby.
Taki psisko. A to jest ten, co z panem byłaś, tak. Tak, tak, tak. To właśnie Milunio. Milton. Mhm. Dobra. Miltonie jeden. No już tak widzę, coraz bliżej podchodzi do mnie.
Tak, tak, on się, wiesz, on się już bardzo zmienił. On się niby boi, ale...
Dobra, Milton.